Witajcie w XXI wieku.
Hello and welcome to the 21st century.
Jest to wiek informatyki.
This is the age of information technology.
Naprawdę mamy świat pod naszymi palcami, a internet zmienia całe nasze życie.
We truly have the world at our fingertips, and the internet is revolutionizing all of our lives in the way we work, travel, shop and communicate with each other.
Zmienia się sposób, w jaki pracujemy, podróżujemy, robimy zakupy i to, jak komunikujemy się ze sobą. A teraz MiniWebs sprawił, że znacznie łatwiej jest to rozpocząć.
And now MiniWeb has made it so much easier to get involved. We're going to have you speeding down the information superhighway.
Sprawimy, że będziesz pędził po autostradzie informacji. Dzisiaj zaprezentujemy MiniWebs.
Today we're going to be introducing you to MiniWebs, a way to design your very own fully functional website.
Jest to metoda stworzenia własnej, w pełni funkcjonalnej strony internetowej. Wszystko, czego potrzebujesz, to komputer, łącze internetowe i własny mini-web.
All you need is a computer, internet access, and a mini-web.
Wkrótce będziesz rozumiał siłę internetu i sam będziesz z niej korzystał.
And soon you'll be understanding the power of the internet and getting involved. We'll be showing you the many exciting and interesting ways to use your mini-web.
Pokażemy Ci wszystkie niezwykłe i ekscytujące metody użytkowania naszego MiniWebs.
A small business,
Mała firma albo ślub lub dzielenie się specjalnymi chwilami z przyjaciółmi i rodziną.
a wedding perhaps, or maybe sharing a special occasion with family and friends.
Imponujące?
Pretty impressive, huh?
Dzisiaj pokażemy Ci, że korzystanie z potęgi internetu jest nie tylko proste, ale i przyjemne.
But today we're going to show that unleashing the power of the internet is simple, easy and fun to do.
Przedstawiamy MiniWebs, prosty sposób stworzenia własnej, wyjątkowej, spersonalizowanej strony internetowej.
Introducing MiniWeb, the easy way to build your own unique, personalized website. With a home page, photo album, message board, and links page.
Posiada ona stronę główną, album zdjęć, stronę komentarzy, a także stronę dla linków.
All these features are found on professionally designed websites and now available to you at a fraction of the cost.
Wszystkie te rzeczy, które zazwyczaj widujesz na profesjonalnie zrobionych stronach internetowych, możesz teraz mieć za niewielką cenę.
MiniWeb is the perfect way to quickly and easily share all those special moments and memories which you'll treasure forever.
MiniWebs jest idealną metodą, aby szybko i łatwo dzielić się tymi wszystkimi ważnymi momentami i wspomnieniami, które zachowasz na zawsze. Jest to też świetna metoda utrzymywania kontaktu z rodziną i znajomymi.
It's also a great way to keep in touch with family and friends. Whether they're round the corner, MiniWebs are so easy to use.
MiniWebs jest taki prosty w użyciu. Od twojej własnej strony dzielą cię tylko trzy proste kroki.
You can have your very own website in 3 simple steps.
Krok pierwszy. Włóż płytę MiniWebs do swojego komputera.
Step 1. Insert the MiniWebs disk into your computer.
Krok drugi. Wpisz kod aktywacyjny.
Step 2.
Krok trzeci.
Enter your activation code.
Bądź kreatywny. Wybierz szablon, kolorystykę i logo.
Step 3. Get creative, choosing templates, color schemes, and logos.
To takie proste. Jest wiele pięknie zaprojektowanych szablonów, z których możesz wybrać własny.
It's that easy. There are many beautifully designed templates to choose from.
To jest tak łatwe, że może z tego korzystać każdy.
It's so simple that anyone can use it.
Kup go dla swoich dzieci.
Buy one for the kids.
Mogą zrobić stronę na temat swojej ulubionej grupy muzycznej albo hobby.
They can make a website all about their favorite band or hobby. It really is suitable for everyone.
MiniWebs jest naprawdę dla każdego. Jest także opcja, która pozwala ci drukować zdjęcia prosto ze strony internetowej.
There's even an option which allows you to print photos directly from your website to keep.
MiniWebs jest naprawdę prostą technologią, dlatego jest najlepszą metodą dzielenia się tymi wszystkimi wyjątkowymi chwilami.
MiniWeb really is technology made simple. It's the best way to share all those special. To take advantage of this opportunity, pick up the phone right now and dial the number on the bottom of your screen.
Skorzystaj więc z okazji. Weź telefon i zadzwoń pod numer podany na ekranie. Otrzymasz zestaw MiniWebs, który pozwoli ci wgrać na twoją własną, świeżo stworzoną stronę aż 24 wybrane przez ciebie zdjęcia.
You'll receive the MiniWebs package, allowing you to upload 24 photographs of your choice onto your own personal, newly designed website.
Ale zaczekaj, w tej fantastycznej ofercie automatycznie powiększymy twoje zamówienie do 50 wspaniałych zdjęć.
But wait, with this superb value for money offer, we'll automatically upgrade your order to an amazing 50 photos, and all for just $19.99.
To wszystko jedynie za tę atrakcyjną cenę, którą widzisz na ekranie.
And there's more. Order 2 MiniWebs and you'll only pay $35.99.
To jeszcze nie wszystko. Zamów dwa MiniWebs, a uzyskasz tę fantastyczną cenę promocyjną, więc zadzwoń teraz, aby skorzystać z tej niezwykłej oferty.
So pick up the phone right now to get this incredible value for money offer. Or alternatively, visit our website at www.jmldirect.tv.
Możesz też złożyć zamówienie na naszej stronie internetowej www.mango.pl.
We're so sure you're going to love MiniWebs that we're offering a 30-day money-back guarantee.
Jesteśmy tak pewni, że pokochasz MiniWebs, że gwarantujemy twoje zadowolenie. Więc wejdź w sieć, bądź kreatywny i baw się.
So get online, get creative, and get